Kolejne materiale. Dziś sezon jarmarkowy. W zeszły weekend rozpoczęły się jarmarki w Katowicach. Wczoraj byliśmy w Opolu na otwarciu właśnie jarmarku bożonarodzeniowego, a dzisiaj sprawdzimy, czy na wioskach, czyli dokładnie w Pietrowicach Wielkich, jarmark może konkurować z takimi dużymi miastami, na ile jest ciekawy i czy warto na takie jarmarki jeździć. Więc pakujemy się, idziemy na Pietrowice Wielkie na oficjalne otwarcie jarmarku bożonarodzeniowego. Zapraszam do oglądania mojego materiału. Widzicie ludzi więcej niż w Opolu czy w Katowicach razem wzięte. Wszystkie sołectwa, Krowiarki, Pietrowice Wielkie, wszystko się powystawiało. Każdy ma swoje stanowisko. A tam kolendy z tyłu grają. Ładnie będzie, jak się ściemni za chwilę. Te różne budki z jedzeniem, domowym jedzeniem. Już oświetlone. Co kawałek są też takie ogniska, gdzie się można ogrzać. A teraz idziemy do żywej stajenki. Tutaj grzane wino, Lew But, firma, reklama, możecie korzystać. Stolików jest dosyć sporo, mimo dużej ilości ludzi idzie usiąść. A teraz idziemy do stanowiska właśnie z żywą stajenką. To jest fajne, bo co kawałek jest takie ogniska, gdzie można się ogrzać fajnie. Tu jest osiołek, tam są lamy, alpaki tak zwane, skonik, a z tyłu kuski. I króliczki. Schowane, boją się chyba ludzi, się w jednym miejscu skitrały. Ale zwierzątka przyjazne, dają się głaskać wszystkim.
A tu jest Mikołaj. Każde dziecko może sobie z nim zrobić zdjęcia. Też chodził przed chwilą i rozdawał cukierki.
Ulubiono świętego Jana Pawła drugiego. Na pewno wiecie, o którą chodzi. Hej, maluczki, maluczki i na pewno syczka ją dobrze znacie. Śpiewajcie razem z nami głośno. Śpiewajcie, zagrajcie znów dzieciątku małemu. Synie, lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie. Przez dzieciątku małemu i razem. Śpiewajcie, zagrajcie znów.
A teraz jedziemy przy tych budkach z jedzeniem. Tu na przykład jest bigosik za dziesięć złotych. Tutaj jest kawa dwa złote, bigos dziesięć, krokiet plus barszcz pięć złotych. Zespół przedszkolno Samborowice, tak samo różne ozdoby. A ludzie, jak widzicie, naprawdę od groma.
Kochani, następny utwór niesie tytuł
Bańka gwiazdka promieniami pinkoli.
No i krokiecik z barszczykiem pięć złotych.
Narodził się Jezus w żłobku na roli.
I właśnie będziemy jedli.
Bańka gwiazdka promieniami pinkoli. Już na wioseczkę pędzi polany, nawet Giewont w białą czuskę ubrany.
Dobry. Swojski.
Wiater gnął góralskie nutki w
Tutaj to jest jakieś jedzonko. Pierogi, grochówka, barszcz z krokietem. Tutaj jakieś inne jedzenia, ciasta z tyłu widzę, same ciacha swojskie. Tutaj też jakieś ciacha. O, jakieś kołocze takie okrągłe. O, jedzenia nie brakuje.
Bawią się w tym czasie świątecznym. Prosimy kapelę.